LEGO Disney Princess 41055 Zamek Kopciuszka. Przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki Kopciuszka oraz księcia. Zamek księcia w wymiarach 30 cm wysokość, 25 cm szerokość, 22 cm głębokość, który jest świetnie wyposażony, a w jego wnętrzu znajdziemy tron, zegar, sypialnię dla Kopciuszka, łóżko dla Lucyfera i Bruno. Zamek ma także wysokie wieże i flagi. Obok zamku znajdziemy most, rzekę, huśtawkę oraz kwiaty. W zestawie nie zabrakło także mniejszych akcesorii, między innymi listu miłosnego, miski z mlekiem, tiary, 5 diamentów w kształcie serca, skarbu, kluczu do drzwi, szminki oraz szczotki. Zestaw składa się z 646 elementów. Oto marzenie każdej dziewczynki. Wspaniały zamek księcia, w którym znajdziesz wszystko to, co potrzebne, by odtworzyć słynny bal, na którym to książę zobaczył po raz pierwszy Kopciuszka. Miejsce to zaskoczy Cię pięknymi detalami oraz dbałością nawet najmniejszy szczegół. Mieszkańcami zamku są nawet pies Bruno i kot Lucyfer, którzy staną się świadkami tańca Kopciuszka i księcia. Nim jednak do tego dojdzie, zacznij zwiedzać zamek, który kryje w sobie wiele pięknych pokoi. Jest wręcz fantastycznie zbudowany. Na balu musisz pamiętać, że zabawa dla Kopciuszka może trwać tylko do północy. Potem czar pryśnie i dziewczynka zmieni swą piękną suknię na starą sukienkę. Odtwórz te niezapomniane momenty albo stwórz własną historię. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest to twoja wyobraźnia.